No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik, a dzisiaj <laughs> wideo z garażu. Z garażu, jako że muszę namieszać swoją mieszankę do palm, ale to nie używam tylko do palm, używam także do cytrusów, do roślin ozdobnych, do skalniaków. Jest bardzo uniwersalny, powiedział, i świetnie się sprawdza jako substrat do doniczek, właśnie do takich roślin, które potrzebują przepuszczalną glebę. Miałem to nagrywać na ogrodzie, ale <laughs> mieszkam w Szkocji. Od 2 dni pada i to pada jak cholera, więc nie ma szans, żeby to tam zrobić. W pokoju nie będę ziemi mieszał, dlatego jestem tutaj w garażu. A muszę to namieszać, bo mi kolejne palmy wypuszczają korzenie, muszę je wsadzić do doniczek. Więc trzeba na szybko robić i dzisiaj wieczorem będę te nasionka wsadzał do kolejnych doniczek. Więc pozwólcie, że wam powiem właśnie o tej mieszance. To jest metodą prób i błędów, sam do niej dochodziłem. Jest stosunkowo łatwo do wykonania. I u mnie się rewelacyjnie sprawdza. Jeśli macie ochotę, spróbujcie też, czy zmodyfikujcie sobie, dajcie mi znać, co o niej myślicie i czy myślicie jakieś, czy ma jakieś wady, ewentualnie zalety. Chętnie wymienię się poglądami. Jak mówię, to jest coś, co sam metodą prób i błędów wymyśliłem i nie wiem, może być coś lepszego. Natomiast tutaj u mnie właśnie w naszym klimacie to mi się akurat najlepiej sprawdza. A więc tak, te podłoże składa się z 5 różnych części. Zacznę od włókna kokosowego. Nie jest najważniejsza część, po prostu będę jechał po kolei to wszystko, co tutaj mam. To jest włókno kokosowe. Włókno kokosowe, które zastępuje torf. Zastępuje torf, dlatego że torf pozyskuje się z naturalnych torfowisk. Ja nie jestem zwolennikiem niszczenia naturalnego środowiska, dlatego zamiast torfu używam włókna kokosowego. Jest to bardzo neutralny substrat, który dodatkowo hamuje rozwój chorób grzybowych. Świetnie magazynuje wodę, a z jednej strony, a z drugiej strony jest przepuszczalny, więc generalnie ma same zalety. Nie ma żadnych składników odżywczych, nie szkodzi, bo ja wszystkie swoje rośliny w donicach nawożę dodatkowo, więc to nie są. To jest to. To jest właśnie włókno kokosowe. Ja je kupuję w takich dużych 5-kilogramowych paczkach, zalewam to wodą i to mi wystarcza na dosyć długo. Więc to jest część pierwsza, włókno kokosowe.
A więc tak, to jest drugi składnik mojej mieszanki, to jest przefermentowana kora drzew. Jak się przekonacie, ja nie używam kompostu, nie używam obodnika do tych mieszanek. Z kilku powodów. Po pierwsze, kompost, on zawiera części roślin, zawiera także choroby grzybowe, których ja nie chcę do swoich palm czy innych roślin dostarczyć. Przekompostowana kora drzew, jasne, może mieć jakieś choroby grzybowe, natomiast nie są to choroby, które zaatakują korzenie moich roślin. Dodatkowo kompost, on ciągle pobiera tlen do fermentacji, tak? Jeśli pobierze ten tlen, te korzenie będą miały tego tlenu mniej. Kora drzew, jasne, też go potrzebuje, jednakże dużo mniej, dużo wolniej się rozkłada. I te składniki mineralne są stopniowo dostarczane do korzeni, więc ja używam przefermentowanej kory zamiast kompostu. Dodatkowo, jeśli będziecie mieli możliwość być w jakimkolwiek naturalnym środowisku palm czy innych roślin egzotycznych, jeśli się wkopiecie na głębokość szpadla, tam nie znajdziecie przekompostowanych części roślin, tam nie znajdziecie obodnika. Mogą być korzenie innych roślin, które właśnie przypominają korę, kiedy zachodzi proces fermentacji. Jednakże innych części organicznych tam nie znajdziecie. Części organiczne znajdują się na powierzchni gleby. Tam zachodzi kompostowanie i składniki z deszczem są spłukiwane do korzeni. Dlatego ja nie używam kompostu do moich mieszanek. W ogóle. Kora drzew. To jest drugi składnik. Przekompostowana. Ona ma właśnie jest taka bardzo drobna i to jest właśnie druga część, którą używam. Część trzecia mojej mieszanki to jest coś, co tu się nazywa topsoil. To jest bardzo popularne. Jest to generalnie gleba próchnicza, wierzchnia warstwa ziemi, ziem ilastych, ta próchnicza warstwa właśnie. I to jest ona jest bardzo drobna i jest bogata w składniki mineralne. I ja właśnie tą naturalną ziemię pozyskaną z naturalnych środowisk, z pól, właśnie to jest jedyna mieszanka ziemi, którą ja dodaję. I to jest właśnie część trzecia, ta próchnicza górna warstwa gleby. Też w jednej części do mojej mieszanki idzie. Czyli na chwilę obecną mamy włókno kokosowe, mamy przekompostowaną korę drzew i mamy właśnie topsoil.
Składnik numer 4. Perlit. Perlit, bardzo lekki składnik tej mojej mieszanki. Rewelacja, naprawdę to jest rewelacja, jeśli chodzi o uprawę palm, tudzież innych roślin, kaktusów, cytrusów, które potrzebują przepuszczalną glebę, podobnie ze skalniakami. Można zamiast niego używać żwirku, jednakże żwirek ma gorsze właściwości i jest dużo cięższy. Pamiętajcie o tym. Perlit jest stosunkowo tani, jest to wypalona w temperaturze około 1000 stopni skała wulkaniczna, która świetnie dostarcza tlen i powietrze na powietrze tą glebę. Jest bardzo przepuszczalna i sterylna. Generalnie ma same pozytywne właściwości, jeśli chodzi o uprawę palm, cytrusów, czy skalniaków, czy właśnie kaktusów, czy sukulentów. Tak mówię, to jest perlit, jest bardzo, bardzo lekki i to jest część numer 4 tej mojej mieszanki. Uważajcie przy perlicie, jeśli robicie tak jak ja w zamkniętych pomieszczeniach, żeby się go nie nawdychać. To nie jest wskazane, dlatego bardzo, bardzo delikatnie się z nim obchodźcie. I to już ostatnia część mojej mieszanki. Piasek ogrodowy. Jest to najcięższa część tej mieszanki. Jest to piasek gruboziarnisty, który zapewnia przepuszczalność tej gleby. Wszędzie, gdzie palmy rosną, może nie wszędzie, w większości przypadków, gdzie palmy rosną, to są tereny z glebami w większości piaszczystymi. Więc dodając ten piasek do tej mieszanki, zapewniamy im bardziej naturalne środowisko i z mojego doświadczenia właśnie wszystkie mieszanki z piaskiem powodują, że moje sadzonki palm dużo, dużo lepiej rosną. Te ich korzenie wyglądają na bardziej zdrowe. Nie wiem jeszcze, dlaczego tak jest, ale to właśnie kilka razy już porównałem właśnie z piaskiem, bez piaskiem, bez piasku. Te korzenie zawsze wyglądały zdrowiej, kiedy one rosły w mieszance z piaskiem. Piasek głównie stanowi wysoki procent, to jest 20%. Możecie go używać mniej, śmiało pomiędzy 10 a 20% tego piasku w glebie będzie jak najbardziej odpowiednie. A więc piasek, o, to jest ciężkie, jest ostatnią częścią tej mieszanki.
I to jest właśnie ta moja mieszanka. Tak to właśnie wygląda. Ja zdaję sobie sprawę z tego sprawę, że to jest bardzo kontrowersyjny pomysł, żeby palmę uprawiać bez kompostu i bez obodnika, jednakże przy młodych sadzonkach ta właśnie mieszanka, ona mi się najlepiej sprawdza i to jest, sprawdziłem to metodą empiryczną, metodą prób i błędów. Jak widzicie, nie wiem, czy to będzie widać, jest to bardzo lekka, bardzo przepuszczalna gleba, która zapewnia właśnie tym młodym korzonkom palm świetny, tudzież innych roślin, świetne środowisko, żeby się rozwijać. Jedyny problem jest taki, że trzeba po prostu regularnie te sadzonki czy rośliny podlewać. Jednakże to nie jest, tu mieszkając w Szkocji to nie jest problem, jako że u mnie co chwilę pada. W Polsce po prostu je jeśli mieszkacie, podlewajcie i będzie dobrze. Jeśli macie otwór drenażowy, nie ma ryzyka przylania. Możecie te rośliny swobodnie podlewać codziennie. To im, wierzcie mi, to im zaszkodzi. Tak właśnie ja robię z moimi wszystkimi sadzonkami, moimi młodymi palmami, cytrusami, które są na zewnątrz. Jeśli nie ma deszczu, co wieczór je podlewam i ja nie mam żadnego problemu. Te korzenie nie gniją, a rośliny bardzo ładnie i zdrowo rosną. A więc tak to właśnie wygląda ta moja mieszanka. Składa się z pięciu równych składników, czyli włókno kokosowe, przekompostowana kora drzew, ziemia próchnicza, czyli topsoil, perlit i piasek ogrodniczy. I to wszystko. Jak już wspomniałem wcześniej, zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo kontrowersyjny pomysł, jeśli chodzi o uprawę palm. Wiele osób się ze mną nie zgodzi, natomiast ja to sprawdziłem. Sprawdziłem to na moich własnych palmach i to mi się tu najlepiej sprawdza. Proszę Was, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Naprawdę chciałbym wiedzieć. Jak mówię, no jeśli będziecie te palmy czy te cytrusy regularnie nawozić i podlewać, na tym podłożu żadnych problemów z korzeniami mieć nie będziecie. Otwór drenażowy, ta ziemia, jak wspomniałem wcześniej, podlewajcie śmiało ile tylko chcecie, będzie wszystko w porządku. A rośliny takie jak sukulenty, skalniaki, tudzież moje kaktusy, ja na tej glebie nie nawożę w ogóle. Nie nawożę ich w ogóle i nie wiem, czy widzieliście na moich poprzednich filmach, one sobie super radzą, zero nawozu. Także nie jest aż tak jałowa ta ziemia, jakby się wydawało. Natomiast mówię, palmy czy cytrusy jak najbardziej nawoźcie. Dobrze, już nie przedłużam. Idę do swoich palm, bo muszę te nasionka wysadzić, bo już kiełkują, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia i proszę Was, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.